To no faktycznie, ty jakbyś kleiła tego pana, to zdjęcie.
To zapowiada nam się pierwszy as. No, to kochany WG Roztocze. Pierwszy as. WG Roztocze po nocy przyjechał tutaj i najprawdopodobniej już to zostanie.
No, mam nadzieję.
Gratulujemy.
Dziękujemy.
Zadowolony?
Bardzo.
Jakie miałeś miejsca? Teraz powiedz, bo
18 z finału i 4 z półfinału.
ciężki półfinał.
Ciężkiego bardzo półfinału.
I to cię po prostu podciągnęło do góry fajnie też.
Tak jest, tak.
Gratulujemy. Elegancko. Patrz. Gołębniki są przygotowane. Jeszcze woda nam została i rozdanie karmy. Jesteśmy na wspólnym gołębniku Roztocze w oczekiwaniu na gołębie z czwartego lotu konkursowego. Patrz, jakie fajne. Już?
Witam serdecznie. Gościmy dzisiaj Pawła Maryńczaka, który na naszym wspólnym gołębniku w sezonie 2024 zdobył pierwszego asa. Gratulujemy serdecznie, życzymy powodzenia w przyszłych sezonach.
Dziękuję.
Także takiego gołębia to warto, warto, warto mieć na gołębniku i po prostu życzę Ci takich sukcesów na dalszym Twoim pracy z gołębiami.
Dziękuję.
Jeszcze może powiesz, z jakich gołąbków ten gołąbek się wywodzi, może coś.
Postarał się. Gołąbek się wywodzi z gołąbków trochę z Woutersa i trochę z rodziny od Marcina Campinosa z Bluesfena. Także
Gratulujemy.
Proszę, gratulujemy.
Pierwszy as jest tylko pierwszy.
tak, jeden jest jedyny, dał radę, także ja zrobiłem co w mojej mocy, on też, także jestem
Jeden jest tylko. Gratuluję.
Dużo już nagród takich masz?
zadowolony. No już takich akurat nie mam, będzie to pierwszy, także cieszę się, że mogłem go otrzymać.
Nie.
Dziękuję jeszcze raz.
Dziękuję jeszcze raz.
Dziękujemy za sezon i zapraszamy.
Dobry lot.
Dziękujemy za poświęcenie nam takiej wspaniałej pracy dla gołębi, bo dużo właśnie wkładacie w to serca i po prostu to się tak jakby odwdzięcza dla nas.
Dziękuję bardzo i zapraszamy na sezon 2025.
Dziękujemy.
Dziękujemy i pewnie będziemy uczestniczyć.
Dobry lot.
Dobry lot.
Także tutaj mamy cały czas kolegę pierwszego asa, Maryńczaka Pawła w swojej osobie.
Dokładnie.
Tutaj też mamy taki skromny upominek od firmy Sejkopol, który jest producentem artykułów dla gołębi. Tutaj akurat jest zioła wspomagające pracę wątroby.
Mhm.
Oczywiście ma wiele innych ziół, także tam na internecie wszystko jest widne. Sejkopol firma, także już dość znana się robi. A tutaj mamy jeszcze dodatkowo czapeczkę z tej firmy. Dobry lot od Sejkopolu. Także hodowcy się przyda, bo jest dla pierwszego asa, który po prostu będzie w tej czapeczce chodził sobie i gołębie dogląda.
Dla pierwszego asa.
Proszę bardzo. Czapeczka na głowę, a ziółka do rączki.
Dziękuję bardzo. <laughs> I dziękuję. Jeszcze raz.
Dziękuję, gratuluję po raz kolejny już.
I dziękuję.
Dobry lot.
Mhm. Śpijemy. Aha. No proszę. Jakie pociągi. Jakie hamulce, skóry.